Drugi dzień rysunkowego kalendarza adwentowego z muminkami. Za dużo nie gadamy, od razu kalendarz z herbatkami otwieramy. Szukam okienka numer 2, a tam jesteś wyjątkowy, czyli zielona herbata z cytryną, płatkami róż oraz aromatem truskawki, cytryny i wanilii. Teraz czas na coś słodkiego. Pod dwójeczką mamy okrągłą czekoladkę. O, jest buka, a na czekoladce samolot. Losujemy hasło na dziś i jest to wiewiórka zjadająca świąteczne pierniki. Hasło zaproponowała Gruszki Kluski. No ciekawie, ciekawie. Przechodzimy do kalendarza z figurkami. Pod dwójeczką mamy małą Mi. Jeśli zastanawialiście się, czy figurki są podobne do tych, co w zeszłym roku, to odpowiadam tak. Tu porównanie. Po lewej nowa mała Mi, po prawej stara. Nie widać różnicy. A czym ją będziemy rysowali? No, kredki akwarelowe. Super, wreszcie trochę koloru. Czas na kalendarz UNICEF-u. Gdzieś jest dwójeczka. Aha, właśnie zorientowałam się, że numerki idą po kolei, więc nie trzeba ich jakoś specjalnie szukać. I dowiadujemy się, że UNICEF dostarcza najmłodszym glinę dla kreatywności i zabawy. Dzisiaj się nie zgrało, ale no wiecie, zawsze warto pomagać. Tym razem pojawi się blok, znajomy wszystkim, którzy śledzili moje zmagania inktoberowe. Przygotowuję stanowisko, herbatka jest, czekoladka zjedzona, a tak prezentują się kredeczki akwarelowe, które będę używać. Szkic zrobię tą jasną, taką trochę cielistą, a i oczywiście zapomniałabym, potrzebna jest jeszcze woda. No i kawałek ręcznika papierowego też się nada. Po skończonym szkicu nakładam kolejno kolory na poszczególne partie rysunku. Gdy już wszystkie są wypełnione, ruszam z pędzlem. Namaczam i odsączam z nadmiaru wody. I teraz pora na dość satysfakcjonujący moment. Lubię, jak ten kolor zaczyna się aktywować i wypełnia kartkę. Kiedy skończę, dodaję jeszcze parę detali, żeby praca nie była mdła i znów chwila grozy. Dzisiaj ściąganie taśmy poszło o wiele lepiej niż wczoraj, chociaż nadal nie idealnie. Podpisik. W pierwszym odcinku poznaliśmy smutne wieści o spaleniu domu Muminków, ale rozgrzała nasze serduszka nadzieja, że może jednak mama Muminka coś wymyśli. Na pewno zauważyła jakieś kartki papierów. Oby to były dokumenty ubezpieczeniowe w razie pożaru opiewające na olbrzymią kwotę, jak to głosi jedna z waszych teorii. Może to jest jakiś pomysł na odbudowę domu Muminków? Tymczasem mała Mi biegnie stamtąd w przeciwnym kierunku, trzymając w ręku tajemniczą kopertę. Gdzie tak się spieszy? Co jest w kopercie? Kto jej ją w ogóle dał? Chociaż mnie bardziej interesuje odpowiedź na pytanie, co robi tutaj wiewiórka i skąd ma świąteczne pierniczki. Mam nadzieję, że dowiemy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.